Witam, witam drogie wodniki. No i mamy już wrzesień za pasem. Ha, szybko to zleciało. Październik, listopad i będzie grudzień. I znowu nowy rok. No, dziękuję Wam bardzo, drogie wodniki, za to, że jesteście ze mną, że mnie oglądacie, że mnie wysłuchujecie yy, i za to, że mnie subskrybujecie. I piszecie też do mnie komentarze, które zawsze lubię czytać i staram się na nie jak najszybciej odpisywać. Moje drogie wodniki, jeżeli jeszcze żeście mnie nie zasubskrybowali czy zaprenumerowali, to proszę to zrobić i mnie polubić z paluszkiem do góry. Moi drodzy, chcę Wam przypomnieć, że każdego miesiąca we wrześniu też jest znów i pełnia księżyca, więc piszcie intencje. Pierwsze trzy dni są najbardziej mocne, ok? No i oczywiście, jeżeli chcecie mieć przeze mnie postawione karty prywatnie, to pod każdym moim wideo są namiary, jest moja strona internetowa i e-mail. Wejść na moją stronę i w pierwszym rzędzie zapłacić, tak żebym mogła po prostu a, nanieść Was na listę oczekujących, a ja w, od trzech do siedmiu dni, sześciu, siedmiu dni, a, najpóźniej odezwę się i powiem, co dalej. No i to by było tyle, jeśli chodzi o przypomnienia i informacje. Moje drogie wodniki, pierwszą waszą kartą jest piątka kijów. No, jesteście sami ze sobą w jakimś konflikcie. A po prostu um, nie wiecie, co możecie robić a, dalej. Ten konflikt już jest praktycznie prawie, że i za wami. I Bogu dziękować, bo dzięki temu nadejdzie po prostu to, co oczekiwaliście, czyli to mogą, może być właśnie też związane ze sprawami urzędowymi, legalnymi, może to być związane z pracą, przy czym jest sprawiedliwość i spra- tej sprawiedliwości stanie się zadość, ok? Czyli bardzo pozytywnie to wyjdzie dla Was, ok? No, macie tutaj też cesarza. Sprawiedliwość i cesarz, dwie karty dużych arkan. To może y, karty dużych arkan sprawiają to, że nie dość, że są zaćmienia, eklipsy różnego <laughs> rodzaju, to i jeszcze a, karty dużych arkan mają to do siebie, że coś może się po prostu w czasie przeciągnąć albo nastąpić bardzo szybko, biorąc pod uwagę fakt, że były też i a, eklipsy w zeszłym roku, ok?
To się może czasem przedłużyć o rok albo o sześć miesięcy. To po prostu zależy od sytuacji. Także jeżeli były sprawy jakieś urzędowe, czy też legalne, to tej sprawiedliwości stanie się zadość. No i mamy też przy tym cesarza, który mówi, że jeżeli chcecie a, założyć jakąś a, własną działalność, a, swój własny interes, to macie po prostu otwartą drogę, ok? Będzie trochę do pokonania, bo mamy tutaj siódemkę mieczy. To są i emocje, i sprawy też urzędowe. Będziecie po prostu się czuli, jakbyście wygrali tą bitwę, ale a, do wygrania wojny jest jeszcze trochę do zrobienia. No jak zwykle, jeżeli a, macie po prostu w zanadrzu założenie jakiegoś interesu, to no niestety urzędy są jakie są. A w większej mierze a, prze, przebrniecie przez to wszystko, ale będziecie musieli jeszcze nad tym trochę popracować, ok? To może być też, to się może tyczyć nie tylko was, ale kogoś i z waszego bliskiego otoczenia. Mąż, żona, a, mąż, żona, boss w pracy. Jeżeli szukacie pracy, to jest też bardzo dobra karta. Cesarz jest wspaniałą kartą, zarówno dla edukacji, czyli powiększenia swoich wiadomości, a, albo właśnie założenia jakiegoś interesu. To jest też człowiek z taką silną ręką, czyli to może i reprezentować kogoś z waszego otoczenia, kto, e, kto po prostu miał, ma duży wpływ na wasze życie. To może być mąż, może być ojciec, no, a może być nawet i wo-, wasz boss z, pra-, z pracy. Tutaj tej sprawiedliwości po prostu stanie się zadość. Ale i uważajcie, bo to jest też i karta, y, siódemka mieczy. Może ktoś właśnie z waszego otoczenia zachorować. To może być, tak jak powiedziałam, ktoś z bliskiego otoczenia. I, ale wygra, wygra bitwę, no ale a, do wygrania wojny jeszcze trochę to potrwa. Niemniej jednak zacznijcie, ponieważ mamy Tutaj karty pod spodem. Asa, asa e, kijów, czyli dążycie do e, jakiegoś nowego początku, nowy start w życiu, nowy projekt, to może być założenie właśnie jakiejś nowej firmy, nowa miłość, nowe życie, e, nowa praca. Także jeżeli e, szukacie pracy, to jak najbardziej to może być też wasz właśnie boss w pracy, ok? Jeżeli z kolei macie pracę, to y, możecie też i zmienić na lepszą. To jest karta piękna, bo to jest początek czegoś wspaniałego i dobrego, ok? To, tak jak powiedziałam, nowe życie, nawet narodziny <laughs> mogą być i dziecka um, waszego albo kogoś z waszego bliskiego otoczenia, nowy projekt, nowa praca, um, nowy start. No cokolwiek by to nie było, to jest po prostu coś dobrego. Niemniej jednak, jeśli chodzi o e, wasze zdrowie, to po prostu musicie wy albo ktoś z waszego otoczenia musi po prostu e, nad tym dobrze popracować, nad swoją własną e, duszą, jednym słowem. A wszystko dzieje się w życiu nie bez powodu czy przyczyny, moi drodzy. Także a, pisać, czytać, malować, robić to, co po prostu wam a, sprawia dużą przyjemność i, i satysfakcję. I tak jak powtarzam w każdym znaku, bez wdzięczności nie ma radości. Zacznijcie zawsze dzień przed pracą od podziękowania. Dziękować za wszystko, co was otacza. Za to, że wstajecie, że macie dach nad głową, że macie co jeść, za wspaniały dzień, który jest przed wami i wówczas po prostu więcej błogosławieństw wstąpi w wasze życie. A nawet jeżeli się pojawią negatywne, to będziecie po prostu um, wiedzieli, co zrobić i to zrobicie e, z głową, że tak powiem, ok? No, co wasza dusza kryje? Expectation, czyli oczekiwania. Be open for whatever comes next, czyli otwórz się na to, co ma przyjść następnie. Ok? It might just be the music to your heart been, been waiting to hear. To może być właśnie ta muzyka, na które twoje serce czekało, aby to usłyszeć. Czyli oczekiwania. Oczekuj zawsze najlepszego, mój drogi wodniku, bo bez tego Myślenie pozytywne przynosi pozytywne rezultaty. A zapamiętajcie, że wasze myśli, czyny i emocje to energia. I jaką energią działasz, taka i do ciebie wraca. Czyli oczekuj zawsze najlepszego i otwórz się na to, żeby to po prostu do ciebie weszło. Don't blame others for what you don't like about yourself. Nie, a, nie wiń innych, czego nie lubisz u siebie. Ok? Bo to jest tylko i wyłącznie twoja kreacja. Czyli a, my jesteśmy kowalami swego losu. I nie wiń za to innych. Mamy, siostry, brata, bo i tacy są. To twoja wina, że jestem taka. Nie. Ty masz, w tej chwili jesteś człowiekiem dorosłym i a, decyzja zawsze i wyłącznie należy do ciebie. I zapamiętaj, że jaką energią działasz, taka i do ciebie wraca. Czyli po prostu nie oszukuj się i nie zwalaj winy na innych, bo to wszystko, co się w twoim życiu dzieje, jest tylko i wyłącznie twoją um, kreacją, ok? No i ostatnie. No, mam dla was też i kamyczka anielskiego. Orange Calcite. Um, orange cal calcite. Calcite. <laughs> Nawet nie wiem, jak przeczytać, przepraszam. E, czyli pomarańczowy kalcyt. Are you experiencing major changes? Jeżeli przechodzisz jakieś e, duże zmiany, przemiany that are challenging your emotional state, które powodują, że to są e, dla ciebie we, bardzo wysokie wyzwania e, emocjonalne, to trust in process of change and honor your feelings, czyli zaufaj procesowi zmian i szanuj te uczucia. Take the time to balance energy i pozwól sobie na zrównoważenie energii. Pay particular attention to the health of your nerves i zwróć uwagę na zdrowie swoich nerwów, nerwów, kości i mózgu. Ok?
I motylek, który ci mówi take the next step now, który ci dosłownie mówi podejmij teraz następne kroki i to już teraz. No i that was easy.
That was easy.
Exactly. So, dziękuję Wam ślicznie. Pozdrawiam Was serdecznie. No i oczywiście widzimy się i słyszymy w październiku. Niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie, moje drogie wodniki. Wszystko jest w zasięgu Waszym i tylko energia pozwoli Wam na to, aby osiągnąć to, czego chcecie i pragniecie. A wdzięczność za wszystko sprawia, że więcej błogosławieństw wstąpi w Wasze życie. Także dziękować. Zanim wyjdziecie do tej pracy rano, po prostu parę słów, stanąć przed oknem i powiedzieć: dziękuję Ci, Boże. Dziękuję, jestem wdzięczna za to, że mam dach nad głową, chleb na stole i pracę. I dziękuję za wspaniały dzień. No i to by było tyle. Przypominam Wam ciągle. Także widzimy się, niech Was Bozia błogosławi, no i aniołki wiodą na wysokie szczyty. Do widzenia, widzimy się i słyszymy w październiku.